Oceniam piosenki polskich youtuberów. Team X, moja miła. Chcemy zobaczyć Jacha jak obraża Leksia. Jachu obraża Leksia. <laughs> Zobaczymy. No elo, Jachu.
Muzyczny na polskiej YouTubie. Ktoś naprawdę w to wierzy?
Witam.
Chciałem podziękować z tego miejsca i być bardzo
A czy nie najlepszy dlatego, że jedyny? Dobra. Powód.
Niech tylko spróbuje obrazić Leksia.
Jetek, spokojnie. Czat, spokojnie z tymi widłami. Spokojnie z tymi widłami, okej? Jeszcze nie oglądał piosenki. Tutaj jest piosenka.
innego. <laughs> Nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Co jest, Leksiu?
O!
W sensie, youtuberzy od razu wchodzą.
Czekajcie. Czekajcie. Tutaj. Był na premierze.
Ten. Mamy to, lecimy z premierką.
Mój ty cukiereczku, wykąpiesz się w mle.
Ej, co się stało?
Chcesz pięknych
Nie wyciszaj Leksia.
zabieram cię do mnie.
Ej, skąd śnieg mieli? Nieprawda, nie padał śnieg. Ja mieszkam koło Warszawy i wiem, że nie padał. Swoją drogą, to ma być piosenka Disco Polo i podobno nie jest, mamy nią nie brać na serio.
Padał.
Będę brał na serio, ja zawsze biorę na serio.
Oho.
Zobaczmy, zobaczmy. Totalnie jestem ciekaw, co z tego wyszło.
Jeżeli go bierze na serio, to tak naprawdę powinien ją mocno zjechać, ale zobaczymy.
Za długi wstęp. Za długi wstęp, ewidentnie. Ale to z reguły tak jest, jak się robi beat do swojego kawałka i się długie intra zostawia. Leksiu, za długie intro, nudy, w sensie youtuberzy od razu wchodzą z pełną energią. Ty brakowało trochę tego, nie? Lecimy.
Zaczyna się obrażanie Leksia. Zaczyna się. <laughs> Jachu umiera. Popatrzcie na twarz Jacha. Jachu umiera. Jachu umiera. <laughs>
Spodziewałem się dużo czegoś, dużo totalnie innego. <laughs> Nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
Jachu umiera.
Co jest, Leksiu? Totalny troll, nie? Nie, ten wokal nie siedzi tam, totalnie jest oddzielony podkładu. Perkusja też nie jest jakaś szczególnie mocna, jest taka totalnie słaba i w ogóle też w aranżacji nie siedzi. Ale Leksiu mówił, że siedzi w rapie i nie siedzi w disco polo i to nie jest jego główny nurt muzyczny. Wezmę to pod uwagę, Leksiu, ale moja ocena będzie i tak surowa i tak tutaj się nie obronisz tej ceny totalnie.
Surowy. Surowy Jachu.
No dam ci jeszcze szansę, jeszcze masz jakąś szansę, żeby się wybronić ewentualnie tutaj, nie?
Jeszcze jest szansa, spokojnie. Spokojnie, czat, jeszcze jest szansa. <laughs> Jak ja widzę tego Leksia, który robi ten głos, który tak bardzo do niego nie pasuje. <laughs> Ten głos Leksia.
Nie, nie, to jest takie... To miało być zamierzony cringe, ale o, to nie jest śmieszne. Coś by było cringe'owe i byłoby fajne, gdyby było śmieszne i to by było haha, zobaczcie, to żart, to takie...
Czat, czy, czy Leksio, moja miła, był śmieszny? Uwaga, czas trwania ankiety. Minuta.
Minuta. Uwaga, użytkownicy czatu odpowiadają. pięćdziesiąt procent odpowiedziało tak, a drugie pięćdziesiąt procent odpowiedziało nie. Zdania ekspertów są podzielone. Można by powiedzieć, że jeden czatownik powie tak, drugi powie nie. Tak pięćdziesiąt dwa procent, czterdzieści osiem procent nie. No ja powiem tak, zdania są podzielone. Ja, ja, pa, ja pajam sympatią do Leksia. Dlatego mnie bawi to, ale dlatego, że ja Leksia lubię. Ale czy mogę sobie wyobrazić, abym Leksia na przykład nie znał i czy by mnie to śmieszyło? No pewnie nie. Pewnie mnie śmieszy dlatego, że znam Leksia, że znam Leksia, że lubię Leksia ze filmów.
Bawimy się, jest śmiesznie i to jest dla zabawy, wiecie, o co chodzi. A to nie jest śmieszne. To jest...
Tak.
Eee.
Dziękuję ślicznie, Skaja, za dwa miesiące. Czy jakiś świąteczny Garry's Mod z ekipą? Jeżeli Bloody zorganizuje, to bardzo chętnie.
Kiedy wstaję rano, w głowie mam siano, myślę już o tobie.
X-Drain Here może jakiś świąteczny Garry's Mod z ekipą?
Nie wiem, co zrobię, kiedy spać się kładę, ledwo daję radę, piję lemoniadę, z refrenem już jadę.
P poszy trzy złote.
Tu na serio mogę teraz powiedzieć, bo wiem, że piszesz teksty, w sensie skoro mówisz, że w rapie siedzisz i rapujesz, piszesz teksty, nie robimy takich tekstów, bo to jest rymowanka i było cały czas jadę, A D, lemoniadę.
Kurde, no Yachu ma dobre punkty. No niby krytykuje naszego idola, ale kurde, czat, to jest ten przypał, kiedy ktoś krytykuje twojego idola i ma rację. Zatem nie wiem, jak się zachować teraz, czy obrażamy Yacha, czy zgadzamy się z Jachem, czy może zmieniamy temat, czat. Team X wrzucił nowy materiał. Team X wrzucił koło fortuny, decyduje, do jakiego kraju lecimy. Niestety zastanawiam się, czy była również tam Korea Północna w tym kraju, ale zaraz zobaczymy.
Oj, chyba widmo spłonie.
Zaraz zobaczymy, uwaga. Bo przejdźmy do naszego codziennego oglądania